Witamy w studiu wyborczym TuŁódź.pl. Witam pana Krzysztofa Kwiatkowskiego, senatora, posła, a do niedawna prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zdecydował się pan startować do Senatu w wyborach parlamentarnych. Proszę powiedzieć pierwsze pytanie, takie, które zadajemy każdemu z kandydatów. Co skłoniło pana do startu w tych wyborach i właśnie do Senatu?
Uważam, że w Senacie można wiele dobrych rzeczy zrobić, a idę do wyborów z określonym programem. Będę wkrótce mówił o szczegółach. Przygotowałem pakiet demokratyczny, pakiet łódzki i pewne zasady wyborcze, z których uważam, że warto korzystać. Łodzianie o tym pamiętają, że byłem już senatorem reprezentującym Łódź. Wtedy już kierowałem pracami Komisji Ustawodawczej. To była ta komisja, która przygotowała 40 projektów ustaw przyjętych przez polski parlament. Teraz znowu chcę się tym zająć, a wśród tych ustaw jest jedna dla mnie wyjątkowa. To jest ustawa o łódzkiej metropolii. Nie wszyscy wiedzą, dokładnie taką samą ustawę przyjął parlament dla Śląska i co w praktyce ta ustawa oznacza. Przyjęcie tej ustawy powoduje, że 5% podatków zbieranych wśród łodzian, to jest 182 miliony złotych, tutaj w aglomeracji łódzkiej zostaje. I nie ukrywam, a mówimy o 180 milionach rocznie, czyli ponad 900 milionów przez okres kadencji parlamentu, że to będzie pierwszy projekt, pierwsza inicjatywa ustawodawcza, z którą zamierzam się zająć w przyszłym Senacie. No i pakiet demokratyczny. Jestem byłym ministrem sprawiedliwości, który rozdzielił funkcję ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego i uważam, że natychmiast trzeba do tego wrócić. Wiem, jak to zrobić, żeby nie było takich sytuacji jak teraz, że prokurator generalny, minister sprawiedliwości prowadzi, formalnie nadzoruje jako prokurator generalny śledztwo w sprawie swojego wiceministra, który Ministerstwo Sprawiedliwości wykorzystał do trollowania, hejtowania polskich sędziów.
To jest przykład działania rządu, które pewnie chciałby pan zreformować, tak jak pan tutaj mówi w kwestii sprawiedliwości, ale jeszcze jakie inne zamierzenia czy program obecnego rządu chciałby pan poddać korekcie albo zupełnie wyeliminować?
Uważam, że na pewno tym, czym trzeba się zająć od samego początku, to jest szacunek i odbudowa zaufania do instytucji. Sam przez ostatnie 6 lat kierowałem instytucją, która ze wszystkich instytucji publicznych cieszy się jednym z najwyższych poziomów zaufania.
Mówi pan o Najwyższej Izbie Kontroli.
Najwyższej Izbie Kontroli.
Mhm.
Sceptycznych do naszej pracy było tylko 10% Polaków. To jest wyjątkowa sytuacja, gdzie tak znaczna grupa, bo około 50%, żadna inna instytucja publiczna nie ma takiego poziomu zaufania. Taki poziom zaufania udało się wypracować. Dlaczego? Wszyscy wiedzą, że ostatnie 6 lat pracy w Najwyższej Izbie Kontroli to rzetelne, wiarygodne, bezstronne raporty. Niezależnie kto, i kiedy rządził i za co odpowiadał. Ja mam swoją przeszłość polityczną. Tak jak powiedziałem, byłem ministrem sprawiedliwości, realizowałem różne inicjatywy, czyli mam pewien dorobek także polityczny. Ale w momencie, kiedy przyszedłem do Najwyższej Izby Kontroli, to była umowa, umowa z obywatelami. Kieruję bezstronnym urzędem, ale niestety ostatnie 4 lata to wiele urzędów, które tą bezstronność utraciły, to trzeba odbudować. Nie może być tak, że są instytucje publiczne, jak na przykład Krajowa Rada Sądownictwa, w której nie ogłasza się nawet na jakich zasadach, w jakim trybie powołano jej członków. Mówię oczywiście o listach poparcia, które umożliwiły wybory przedstawicieli Krajowej Rady Sądownictwa. Takich przykładów mamy jeszcze więcej i tymi sprawami związanymi z odbudową zaufania do instytucji publicznych po to, żeby obywatele czuli się bezpieczni, też oczywiście w przyszłym Senacie zamierzam się tym zająć.
W takim razie proszę powiedzieć, czy są jakieś elementy programu rządu, które chciałby Pan kontynuować, które warto rozwijać?
Oczywiście, że tak. To przecież Najwyższa Izba Kontroli w czasach, kiedy ją kierowałem, upominała się o skuteczniejszą, lepszą politykę społeczną, politykę rodzinną. To my mówiliśmy na przykład, że rodziny, które mają dzieci, wymagają wsparcia, szczególnie rodziny wielodzietne. To przecież realizacja wniosku NIK-u to jest słynny program 500+. My go tak nie nazywaliśmy, ale dokładnie pokazaliśmy problem. Pokazaliśmy, jak go rozwiązać. I akurat ta część związana z elementami polityki społecznej, które realizuje rząd, nie w całości, ale na pewno w części, wymaga pochwały. I to publicznie mówię, szczególnie, że była to realizacja wniosków Najwyższej Izby Kontroli. Ale są także sytuacje, które dzisiaj mówimy, są realizowane źle. Ogłosiliśmy niedawno raport o zmianach w systemie oświaty robiony przez byłą minister Zalewską. Pokazaliśmy w tym raporcie, że to, co się w ostatnich latach stało w edukacji, to, że dzieci zaczynają teraz zajęcia dużo wcześniej, w niektórych szkołach o 7 rano, a kończą nawet o 18 czy 19. To, że przerwy są skracane, żeby tą ilość zajęć, szczególnie w szkołach średnich, pomieścić. Nawet to, że podstawy programowe nie pisali eksperci z zewnątrz, tylko urzędnicy ministerstwa. To wszystko pokazuje, ile złego stało się w obszarze edukacji. Pokazaliśmy też służbę zdrowia. Wszedł system sieci szpitali tak zwanych. I co z tego? Kontrola, którą ogłaszaliśmy w ostatnich tygodniach, to była jedna z ostatnich kontroli, którą ogłaszałem jako prezes NIK-u, pokazała, że wejście w życie sieci szpitali niczego nie rozwiązało z punktu widzenia pacjentów. Kolejki nie uległy skróceniu, ale nawet nie rozwiązało z punktu widzenia dyrektorów szpitali, bo długi nie zmalały, tylko rosną, a świadczenia wcale się nie poprawiły. Co z tego, że do służby zdrowia w ostatnich 2 latach doszło około 14% więcej pieniędzy, ale koszty stałe w tym czasie wzrosły 30%.
I o tym mówię, bo tą całą wiedzę, doświadczenie o każdym obszarze funkcjonowania państwa, które posiadłem jako prezes Najwyższej Izby Kontroli, chcę wykorzystać, żeby dobrze mieszkańców Łodzi, powiatu łódzkiego, wschodniego i brzezińskiego reprezentować w Senacie. Uważam, że te doświadczenia z Najwyższej Izby Kontroli są unikalne i chcę, żeby dobrze służyły mieszkańcom Łodzi, plus oczywiście to, co powiedziałem, ustawa o Łódzkim Związku Metropolitalnym.
Właśnie. Tutaj wróćmy jeszcze do pańskiego programu. Oprócz tych elementów, które pan już wymienił, proszę powiedzieć, co jeszcze chciałby pan powiedzieć swoim wyborcom, co szczególnie wyróżnia pana spośród innych kandydatów do Senatu?
Na pewno doświadczenie, bo łodzianie mają prawo oczekiwać, że osoba, która będzie ich reprezentować w Senacie, będzie znała sposoby przygotowywania ustaw. Byłem, tak jak powiedziałem, jeszcze jako senator szefem Komisji Ustawodawczej, a jako poseł szefem Komisji Kodyfikacyjnej. Łodzianie mnie z tego znają. Jestem prawnikiem, parlament, Senat to miejsce tworzenia dobrego prawa. Uważam, że w tym zakresie moje doświadczenie może być unikalne, może być z punktu widzenia wyborców, mieszkańców Łodzi i tych dwóch powiatów, taką gwarancją, że będą mieli przedstawiciela, który będzie w stanie skutecznie, merytorycznie ich w tym zakresie reprezentować. To jest jedna rzecz. Druga, też wszyscy wiedzą, że jestem niezwykle konsekwentny w działaniu. Kiedy byłem prezesem Najwyższej Izby Kontroli, tu pojawiły się dwa problemy dotyczące łodzian. Po pierwsze, wysypisko, składowisko odpadów niebezpiecznych Ekoboruta w Zgierzu. W Zgierzu, ale nad ujęciem wody pitnej dla mieszkańców nie tylko Zgierza, ale także Łodzi. I dopiero kontrola NIK-u, którą natychmiast zleciłem, która przeprowadziła szczegółowe badania, pokazała, że możemy przynajmniej w zakresie wody czuć się bezpiecznie. Między składowiskiem a ujęciem podziemnych wód dla Łodzi i Zgierza jest kilkudziesięciometrowa warstwa gliny. Gdyby nie moja determinacja, nie decyzja o natychmiastowym przeprowadzeniu kontroli, tego byśmy nie wiedzieli. To dzięki tej kontroli także teren jest teraz ogradzany, bo wejście tam stanowi bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia. I drugi temat, ważny właśnie dla mieszkańców wschodniej Łodzi, tych dwóch powiatów, ekrany akustyczne. To ja swoją kontrolą, w takim rozumieniu swoją, że podjętą z mojej inicjatywy jako Najwyższa Izba Kontroli, kiedy ją przeprowadziła, pokazaliśmy, że poziomy hałasów są przekraczane, że ekrany akustyczne były wybudowane źle, że jest ich zbyt mało. Mówili o tym mieszkańcy, a Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad mówiła nie, poziomy nie są przekraczane. I dopiero nasza kontrola pokazała, że wyniki badań, które miała administracja drogowa, były nieprawdziwe, były zafałszowane, były zaniżone. I dzięki tej kontroli przedstawiciele administracji drogowej powiedzieli, tak, uzupełnimy te ekrany. Pokazuję te dwa przykłady, żeby pokazać łodzianom, że niezależnie od tego, gdzie funkcjonowałem zawodowo, w Łodzi czy w Warszawie, to zawsze pamiętałem o ich sprawach.
Urodziłem się w Zgierzu, ale od 20 lat mieszkam w Łodzi. Pierw przy ulicy Wierzbowej w blokach, później na terenie Nowosolnej. I zawsze sprawy związane z problematyką, z tym, co dotyczy bezpośrednio łodzian i tych dwóch powiatów, były mi bliskie, są mi bliskie i w razie wyborów, w razie pozytywnej decyzji wyborców będą mi dalej bliskie w ramach pracy w Senacie.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za to, że mogliśmy poznać pańskie poglądy i to, z czym chce pan kandydować do Senatu. Przypomnę, że moim gościem był do niedawna prezes Najwyższej Izby Kontroli, pan Krzysztof Kwiatkowski.
Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia na łódzkich ulicach.
A my zapraszamy na kolejne spotkanie z kolejnym kandydatem.